No to lecimy dalej z tymi sprzętami. Witam ponownie z Radomia. Pamiętaj o komentarzu, o łapeczce. Reklam nie przewijaj, w międzyczasie zrób coś. Wyjdź z psem na spacer, pozmywaj naczynia, wynieś może śmieci. Przypominam też, pod filmami jest numer konta zrzutka. Wpłaty bez prowizji, jeżeli ktoś chce wesprzeć Nygusa. Tarcze wyglądają ładnie, fajny kolorek tej Megane GT Line. W tym kolorze one prezentują się naprawdę ładnie. Rocznik 13, 100 przejechane, 1.2 benzynka, 116 koni, 31 900. Półskóra, skrzynia manualna, szósteczka. Kierownica obszywana czerwonymi nićmi. 1.2 silniczek TCE uturbiony, 116 koni. Tarcze z tyłu też wyglądają w porządku. Tutaj taki maluśki wgniotuś, pyptuś, jak ja to mawiam. Parktroniki widać są. Wizualnie ładny samochód. Ja osobiście wolałbym w dieselku taką. Lecimy dalej, co tutaj jeszcze mamy? Czego tutaj nie było, a co się pojawiło? 74 900, Szaran, rok 17, przebieg 191, 2 litry, dieselek. Nie napisał jaka moc. Skrzynia szósteczka. Bywały o różnej mocy, może 170 koni, może 140 koni, a może 150 koni. Mam dalej wymieniać? Nie wiadomo, o co tutaj chodzi. Audiczka, nie wiem czy była już pokazywana, 35 900, 2008, 156 przejechane. Benzynka 1.8 TFSI. Nie. 83 900, rok 14, Westfalia, 232 przejechane, diesel 2 litry, Opel, czyli coś w rodzaju Multivana. Rzadko się spotyka Opla przerobionego na Westfalię.
Mokka nie wiem, czy była, czy przybyła. 44 900, rok 14, 1.4 turbo, 140 koni, 170 przejechane. Opelek. Zajrzyjmy do środka, jaki kolor w środku. Szaro, wstawki skórzane na fotelach. Ja zawsze mówię, że to jest cerata. Cerata, a nie skóra, ponieważ jak to się popruje, to widać normalnie pod spodem jakby klejoną ceratę. Skrzynia szóstka, Qashqai. Ten na pewno był już kiedyś na filmiku. 1.6 dieselek. Rok 17, 116 przejechane, 130 koni. 63 900. Ładne koło. Wnętrze. Skrzynia szósteczka. Wnętrze materiałowe. Ładny kolor. Dosyć ładnie narysowany jest ten Qashqai. Taki troszkę agresywny, można powiedzieć. Te lampy takie pościnane, te przetłoczenie na masce. Tutaj gdzie nadkola też takie lekkie wybrzuszenie. Wizualnie ładny samochód. Kaktus jak to kaktus. 37 900, 1.2 benzynka, rok 15. 118 przejechane. 82 konie. Troszeczkę mało chyba jak na ten samochód, chociaż kaktus podobno jest dosyć lekkim samochodem. Nigdy nie miałem okazji jechać kaktusem. Kilka razy w takim siedziałem. Nawet w Niemczech jak mieszkałem, muszę wam się przyznać, przymierzałem się do zakupu kaktusa. No ale nie odpowiadał mi jego stan techniczny. Rok 16, 85 przejechane, 55 900, benzynka 1.4, 125 koni. Skrzynia szóstka manualna. Pozamykane samochody, spory szyber, 85 przebiegu, niewiele. Rok 15, czyli ten silnik powinien być już tą lepszą jednostką poprawioną. Podobno od 13 roku <clears throat> te silniki TFSI już poprawili. Fluensa mieliście na osobnym nagraniu.
Scenic. Rok 12, 1.4 benzyna. 171 przejechane, 130 koni, 29 900 wywoławcza na półskórach. Oponka Goodyear. Jeszcze w miarę bieżnik ma. Co tu jeszcze mamy? Yarisek chyba już kiedyś był. Słuchajcie, ten Yaris na filmiku, o ile dobrze pamiętam. Powiem wam, jak się tyle pokazuje wam tych samochodów, to się troszeczkę może w głowie już pomieszać od tego wszystkiego. Skrzynia manualna. Na szczęście, ponieważ były też w automacie. I te automaty w Yarisach się sypały jak bułgarki na parkingu dla tirowców. O, rok 10, 132 przejechane, 1.4 benzyna, 101 koni, 24 900. 100 koni w takim maluchu w zupełności, słuchajcie, wystarcza. To już się dosyć dynamicznie nawet odpycha. Opelek Adam. Ten Adamek chyba był już kiedyś na filmiku. 36 900, 152 przejechane, rok 17, 101 koni. 101 koni, tyle samo co Yarisek. Chyba Adam cięższy jest, skrzynia piąteczka. Fajny kolor, nie brudzący, szary. O, widzę tutaj stała E82 biała ostatnio. Chyba się sprzedała, ładna była. W tym komisie, kto śledzi kanał wie, a teraz się pojawiła w kabriolecie. Ale to może w kolejnym filmiku, a nie teraz. Coś się tutaj pojawiło nowego. Chyba te bryczki już wam kiedyś pokazywałem. Ta Mazda była już na filmiku. Rok 19, 2 litry benzyna, 136 koni, 68 tysięcy złotych. Insignii chyba tutaj nie było. Ktoś chyba zostawił w rozliczeniu, bo są tablice LU. Rok 14, 188 przejechane, 2 litry diesel, full opcja, 37 900.
Skrzynia manualna. Wnętrze materiałowe. Na pewno ktoś zostawił w rozliczeniu. Kijanka długo stoi, chociaż jest zadbana. Rok 16, 173 przejechane. Dieselek 1.6, 110 koni, 4 dyszki za ten samochód. Ten 1.6 diesel uchodzi naprawdę za dobrą jednostkę i można spokojnie jeszcze zaczipować. Taniego wozidła widzę też nikt nie chce. Lacetti, Chevrolet, skrzynia manualna, welurki w środku, dobry do gazu. No lampy trzeba by sobie koniecznie troszkę przepolerować, ale to są solidne nawet wozidła za niewielką kasę. 2007, 110 koni, 1.6 benzynka, 150 przejechane, 6900. Nygus to kup sobie. Słuchajcie, jak ja bym miał kupić każdy samochód, który wam pokazuję, omawiam na kanale, no to ja nie wiem, gdzie miałbym je wszystkie postawić i skąd miałbym wziąć na nie kasiurę. <laughs> 1.6 dieselek, 110 koni, rok 14, 179 przejechane, 49 900. Audiczka z 14 roku, skrzynia szósteczka, manual, czerwona A trójeczka. Ale paskudny pająk tutaj siedzi, Jezu. Fuj, nie lubię pająków. Audi prezentuje się jak nówka sztuka. Co tu dużo gadać. Leonek się pojawił, widzę. Ładny kolor Leonka. Ładna opona. Rok 18, 1.4 turbo benzyna, 150 koni. 105 przejechane. 62 900. Cena wywoławcza. No ten Leonek, powiem wam, w tym kolorze prezentuje się naprawdę ładnie. Skrzynia manualna, szósteczka, półskóra. Wnętrze obszywane czerwonymi nićmi.
No, kolorek naprawdę fajny. Trzeba to przyznać, że mu bardzo pasuje ten kolor. 150 koni można dubnąć jeszcze na 190 chipem. Jest to jednostka już poprawiona. Ładne aluski, ładna oponka. Ładny seacik, trzeba to przyznać. Co tutaj jeszcze nam zostało? 100 koni, 1.3 benzynka, rok 17, 93 przejechane, 45 700, ale chyba ten Yarisek już był na nagraniach. Tego raczej nie było. I 20 to jest. Dokładnie. 2016 rocznik. 73 przejechane, 1.2 benzynka, 85 koni, 39 900, skrzynia piąteczka, kolor bordo, ale metalik to nie jest. Dosyć świeży samochód, taka świeżynka. Który to był rocznik? Wersja Passion. Kierunki w lusterkach. Rok 16, 73 przejechane. B-klasy nie było, rok 17, 1.5, 110 koni, 95 przejechane, 63 900. 1.5, 110 koni, skóra, skrzynia manualna, dieselek 1.5. Z czym wam się to kojarzy? No, to ja wam od razu podpowiem. Pod maską macie silnik od Renault 1.5 DCI. Tak, opakowanie Mercedesa, a pod maską Renoweczka. Mercedes dogadał się z Renault i pakuje silniki DCI. Skrzynia szóstka, ale ceny nie zmniejszyli przez to. Nadal nazywają je CDI. A czemu nie jest na klapie DCI? 150 koni, 2 litry diesel, rok 16, 200 przejechane, Sportsvan 48 900. Golfik Sportsvan wersja Allstar.
Zadbany, czysty i fajny kolorek samochodu. Oczywiście jak widzę jakieś większe mankamenty, obicia, obdrapania, to wam o tym mówię od razu na filmiku. Ale tutaj póki co na tych samochodach większych uszczerbków rzucających się w oczy nie zauważyłem. No, dobra, lecę dalej, zobaczymy, co tam słychać w komisach z tyłu. No i zobaczymy koniecznie tą BMeczkę w cabrio. Do następnego, pozdrawiam.